Czy będzie chociaż jedno jajuszko z tych poje... Jest Titan! Jest Titanic!
Nie.
Jest Titanic! Jest! Ej, dobra, Titan jest stary!
Nie. Nie.
Widzisz to?
Mój.
Uwaga! Siemano, siemano widzowie, witam was bardzo cieplutko w kolejnym odcinku z Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć. A w dzisiejszym odcinku klasycznie jest, robimy sobie opening nowych Cosmic Basketball jajuszek. I wraz właśnie z Ołkiem otworzymy dzisiaj trzysta jajuszek. On ma sto pięćdziesiąt i ja mam sto pięćdziesiąt. I mam nadzieję, że ktoś z nas dzisiaj trafi Titanica. Także ty, mój drogi widzu, bez przedłużania strzel koniecznie tutaj łapkę w górę, subskrypcję, zapraszam cię do oglądania. No i co, panie Ołku? No i co, panie Ołku? Na start odcinka jeszcze podziękuję tutaj Ołkowi, bo on głównie sponsoruje ten opening, no bo on mi kupił jajka i sobie kupił, także dzięki, Ołek, dzięki. No i co? Chyba otwieramy. Jakaś taktyka na start, ile jajuszek, coś tutaj masz? W głowie jakąś taktykę?
No wszystkie.
A, aha. Nie no, ten odcinek nie może mieć minuty. Dawaj ósemeczkę luźną.
Dobra, dawaj. szesnaście.
szesnaście? O kurde, ten to na grubo, na grubo, no dobra, to pierwszy start i szesnaście jajuszek, na grubo kolega leci, dobra, let's go.
No, szesnaście. Jest.
Ej, jest jajko, dwa są chyba? Nie, jedno jest, okej, jedno jajko jest, proszę, proszę, moje i Titanic, proszę.
Twoje.
Dobra, jest to huge pet, okej, jest huge pet na start, może być, może być, uwaga, ten słabszy, właśnie widzowie, bo w tych jajkach mamy dwa huge pety. Jest tutaj Goat ogólnie, no i taki Dominus. Ogólnie Dominus jest niestety tym słabszym huge petem, a ten Lego Ball jest tym lepszym huge petem. Ale i tak najbardziej celuję w Titanica, no bo jest to Black Hole, czyli jeden z moich ulubionych Titaników. Posiadam wersji normal, no to muszę jeszcze posiadać wersji tutaj piłkowatej. No to co, Ołek, teraz moja taktyka, co? Dawaj trzy, trzy, jeden, trzy, trzy, jeden, to jest taktyka na Titanica, stary, trzy, trzy, jeden po prostu.
No, dawaj.
No i zobaczmy, czy ktoś trafi.
Tak.
Jeszcze w ogóle, widzowie, w tym tygodniu na pewno pojawi się pewnie taki opening jajek, więc szykujcie się na to. Póki co, no, yy, ten teges, yy, sorry, sorry, nic nie wyleciało, niestety moja taktyka jednak jest bardzo słaba. No to czas na taktykę od ciebie, ty musisz dać lepszą.
No stary, taktyka nacinka. Tak zwane dwa jajka otwieramy pojedynczo.
Oho. <laughs> Dwa jajka pojedynczo.
Na biedaka.
No dobra, a to na mnie, to na mnie, ja jestem biedaczek, na maksymalny biedaczek.
Na biedaka tak zwanie. A nic nie ma.
I... No Cinek niestety dzisiaj farta nie przyniósł, nie lubi nas, nie lubi nas ewidentnie ten Cinek.
Nie.
Ja powiem prosto, osiem trzy jeden, osiem trzy jeden, nie ma co tutaj przedłużać, dawaj, osiem trzy jeden, let's go, dobra, zobaczmy, czy tym razem będzie coś lepszego niż przed chwilą. No przed chwilą nic nie było i tutaj też nic totalnie nie ma. No dobra, ja taktyk faktycznie nie potrafię dawać, więc ty musisz dawać te taktyki, ja muszę stać z tyłu.
Dobra, stary, najlepsza taktyka, tylko nikomu o niej nie mów. Taktyka na kublaka. Trzy razy po osiem.
Okej. Nie, aż tak?
Kublak, nie, tak, tak.
Dobra, trzy razy po osiem.
Kublak tak każe.
Dobra, ile jajek, człowieku?
O,
Ej, ty jesteś szalony. Dobra, trzy po osiem, dobra, błagam, dwa Titaniki.
jest jedno na pewno.
Ej, dobra, dwa są. Uwaga, jeden to jest huge pet i drugie, uwaga, uwaga, też huge pet. Dobra, ale zobaczmy jaki. Fragmented dla ciebie i uwaga, no aha, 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 oba dla ciebie. Jak zwykle, jak zwykle, taktykę pod siebie tylko przygotował.
Tak? Ech, i
Nie, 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 nie.
Stary, ja się tak nie bawię.
To Hublaczek mi dał. Stary, musisz Hublaka napisać, że ci dał farta, to ci da.
No ale to jest twój chłopak, tylko tobie daje farta, więc teraz ja dam taktykę mojego chłopaka, czyli taktykę Roxka.
No.
Yy, w sumie to nie jest jego taktyka, aczkolwiek powiedzmy, że jest i otwórzmy sobie pojedynczo siedem jajek. Dawaj, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dobra, długo to zajmuje, ale mam nadzieję, że odda ta taktyka. Let's go, let's go, let's go, zobaczmy, zobaczmy. Czy będzie chociaż jedno jajuszko z tych poje... Jest Titan! Jest Titanic!
Nie.
Jest Titanic! Jest! Ej, dobra, Titan jest stary!
Nie. Nie.
Widzisz to?
Mój.
Uwaga! Twój będzie! To nie jest mój!
Nie, to nie twój.
Co jest? W końcu trafiłem Titanica!
Nie, no twój, nie.
W końcu po pół roku trafiłem Titanica, stary! Pół roku zajęło trafienie Titanica i mam go! Po pół roku czasu! Po pół roku mam Titanica, czaisz to? Żeby go trafić, musiałem otworzyć trzy tysiące chyba siedemset jajek, widzowie, czajcie to? Już wam dokładnie mówię, ile musiałem otworzyć jajek, żeby go trafić. Uwaga, uwaga, uwaga! Param, pam, pam, pam! Dokładnie trzy tysiące sześćset jajek, bez dwóch. trzy tysiące sześćset jajek bez dwóch, żeby go trafić, ale wreszcie się udało. A wiesz, co jest najlepsze? Obstawiam, że jakbym otwierał te droższe jajka, trafiłbym Gargantuana. Takie przeczucie coś mam. Ale dobra, nie narzekam, broń Boże, jest Titan!
Tak.
No jak tam, nubku, jak tam bez Titana, jak tam? No dobra, to czas taktykę od ciebie.
Hublaka odda mocniej.
Hot, Hublak odda mocniej? Dobra, to jaka taktyka?
Na biednego Hublaka.
To ile?
trzy osiem jeden. trzy osiem jeden.
Dobra, trzy, osiem, jeden, dobra, jak trafię drugiego, to ci go oddam, obiecuję, że ci go oddam, jak trafię drugiego. Zobaczmy, czy twoja taktyka na Hublaka biedniejszego odda. <laughs> W ogóle, co to za taktyki wymyślasz? Ej, są dwa jajka chyba? Nie, jedno jest, okej. Jest jedno, jest to huge pet i dla kogo to będzie i w jakiej wersji? Znowu dla Łuka, okej. Powiem tak, ty masz farta na pewno do huge petów, na pewno masz farta dzisiaj do huge petów.
<laughs> Fajnie.
No spokojnie, wyleci ci jeszcze Titanic. Ja w to wierzę, stary, ja w to wierzę, więc ja ci powiem dobrą taktykę, bo ja daję, jak widzisz, dobre taktyki. W ogóle to jest chyba już nie wiem, który Titanic z pojedynczych jajek otwierania.
No.
I to jest najlepsza taktyka, dlatego zróbmy teraz tak. trzy i pięć razy po jeden. trzy i pięć razy po jeden. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Dobra.
Ej, chyba nie otworzyłem jednego, więc tutaj dorzucam szybko i zobaczmy, czy moja taktyka daje coś jeszcze ciekawego. Uwaga, uwaga, uwaga. U mnie nic, ale u ciebie może coś być. I są! Są!
Już.
Jest!
Dwa huge.
Dwa huge pety. Dla ciebie oba? Ej, Goldena chyba trafiłeś. Nie, dwa normal. Halo, nie, czekaj, co?
Nie.
Co tu się wydarzyło?
Trafiłeś.
A, ty...
Jednego trafiłeś ty, jednego ja. I jed...
Aha, dobra.
I ktoś jeszcze trafił coś.
Okej, huge jajko otwierał. Ej, ale dobra, Goata trafiłem. Ej, cieszy mnie to giga, bo on jest mega ładny ogólnie. Nie wiem, co sądzisz o tym huge pecie, ale moim zdaniem jest to jeden z ładniejszych huge petów obecnie w tym evencie. W sumie najładniejszy.
Elegancki, elegancki. Nie, ej, nie, ty tego nie nagrywasz.
Ej, Ołek! Nie nagrywam, nie nagrywam, ja tego nie nagrywam, ja tego nie nagrywam, ale Ołek!
Usuwasz to, nie. Nie. Obiecujesz, obiecujesz.
O, obiecuję, że nie nagrywam tego.
Na Hublaka.
Stoprocentowo, widzowie.
Na, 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 na B B H.
Eee, eee, Yy, yy, widzisz tą cyferkę u tej, tego gołta?
B B H.
dwadzieścia trzy. To musimy zrobić tak. Jeden jajko, drugie jajko i trzecie jajko. Uznajmy, że to jest jeden, dwa, trzy po prostu. W sensie dwadzieścia trzy. Trzy pojedynczo, zobaczmy. Tak, tak, ja nie nagrywam ołek. Ja mam tylko streamka luźnego, spokojnie. Uwaga, czy coś poleciało?
Okej.
Niezbyt, niezbyt, ale spokojnie, jeszcze jest pięćdziesiąt dziewięć jajek, jest okej, jest okej. To co, może jakaś propozycja od ciebie tym razem?
Nie.
Okej, no to ode mnie, no to trzy po trzy po prostu, jak nie, to nie po prostu. trzy po trzy dawaj, szczerze przynajmniej powiedział, przynajmniej miło i szczerze powiedział, że nie. Zobaczmy, czy coś tutaj będzie, uwaga, uwaga, jest jedno jajko, są dwa jajka, dobra, są dwa jajka, są dwa jajka i dwa Titaniki to będą, uwaga. No niestety, nie są to dwa, dwa Titaniki, tylko dwa huge pety, jeden dla mnie, jeden dla ciebie, okej, przynajmniej porówno tutaj lecimy.
No te.
Dobra, no Ołek, nie obrażaj się tak, nie obrażaj się tak, tylko daj jakąś taktykę tutaj dobrą.
Nie te. Coś z czatu może. Dwa osiem.
dwa osiem możemy zrobić, dawaj, dwa osiem możemy zrobić. Mi pasuje ta taktyka, jest spoko, więc let's go, dwa razy po osiem, ej, ale cieszy mnie ten Titanic niesamowicie, naprawdę. No cieszę się, że się dzisiaj na streamku pojawiłeś i dałeś tej jajuszkę, naprawdę.
Chyba nic. A nie jest jedna.
Jest, jest, jest jedno, jest, jest, jest i to będzie twoje chyba, bo ja miałem wszystkie pety, więc zobaczmy, czy to jest twoje. Tak, to jest twój i to ten lepszy. Ogólnie on jest drogi, bo on pewnie będzie kosztował coś granicy biliona, więc go na razie nie sprzedawaj, bo ma zbagowany rap.
Dziewczyna Pinka, pozdrawiam yy, Blaka.
Dobra, dobra, to później, to później, dobra, później, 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 później.
Pozdrawiam mamę, pozdrawiam psa, pozdrawiam ścianę, pozdrawiam podłogę, pozdrawiam sufit, pozdrawiam okno.
Proszę, proszę, poczekaj, daj mi tylko powiedzieć, proszę, proszę. Nie, dobra, trzydzieści cztery jajka zostały, stary. No to ja powiem tak, trzy jeden osiem, trzy jeden osiem, chyba taktyka wcześniej, jaką ty dawałeś. Zobaczymy, czy powtórzymy tą taktykę, tylko z lepszym dropem tym razem. Uwaga, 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 uwaga. Jezus Maria, jak długo się te jajka w ogóle otwierają. A tu osiem huge petów rośnie. Okej, dwa huge pety kolejne. Ej, ale huge rosną niesamowicie, to musisz przyznać. I tym razem oba dla mnie, let's go.
Dwa. Aj, ty bestio.
<laughs> Co ty gadasz, człowieku, co ty gadasz?
Ty bestio dobrowa.
Nie, nie mogę cię słuchać, stary, nie mogę cię słuchać, otwórzmy.
Nie, no ale nie wytnie.
Y, tak, tak, to będzie wycięte, stuprocentowo ja to wytnę. dwadzieścia dwa jajka zostały, tyle ile w sumie Cinek z Hublakiem razem mają I Q, więc dwadzieścia dwa jajka podzielić na trzy, dodać osiem razy piętnaście minus dwa, podzielić przez zero i dodać sześć, to jest y, sześć pojedynczo.
Jak coś to nieśmieszne.
Aha. No dobra, no faktycznie, masz rację, masz rację, masz rację, nie było to śmieszne, ale śmieszny też jest twój drop, kolego, bo nie masz Titanica, więc trafię go teraz. Zobaczymy, czy tym razem... O Jezus Maria, nic nie leci. Ech, ci powiem, Ołek, chyba Titanica u ciebie nie będzie dzisiaj.
No tak.
dwa razy osiem? No, możemy zrobić na zakończenie.
Ali.
dwa razy osiem możemy zrobić, let's go. dwa razy osiem na zakończenie. No i zobaczmy, czy na zakończenie tutaj dostaniemy coś od Prestona. Uwaga, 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 ostatnie jajka dzisiaj.
No ci powiem, jest jedno.
Jedno jest.
Okej, jest to huge pet. Dobra, no niestety Titanica drugiego nie ma, ale przynajmniej jeden był. I na zakończenie jeszcze dla mnie huge pet. Bardzo dziękuję, Preston. Pierwszy raz opening, który mi się podobał, bo w końcu oddał. Więc ewidentnie od ciebie jajka, Ołek, są bardziej szczęśliwe niż od Prestona, te, które dostaję. Ja ci powiem tak, ja ci otwierałem jeszcze te paczki ogólnie i trafiłem dwa razy Titanic kartę. I ogólnie w tym tygodniu też zamierzam odcinek z tego zrobić i skraftować Titanica, więc w tym tygodniu możliwe, że parę Titaników mi przyjdzie. Przy okazji możemy otworzyć cztery takie paczuszki na farta. Zobaczymy, czy coś poleci tutaj. Uwaga, uwaga, uwaga. Pierwsza paczuszka, no niestety nic ciekawego. Dawajcie, jakie cztery luźne, cztery luźne sobie otworzymy, może na odcinku będę miał farta, jak już Titanic wyleciał, to może Titanic karta też poleci. Uwaga, trzecia paczka, niestety nic. No i ostatnia paczuszka, uwaga, uwaga, proszę i huge, okej, huge Ghostly Dragon, czyli bardzo ładny huge pet, tak samo jak ten Titanic jest bardzo ładny. No ale poza tym nic ciekawego nie poleciało. Także co widzowie, w dzisiejszym openingu tak naprawdę to na tyle. Myślę, że poleciał bardzo, ale to bardzo dobry drop. Na zakończenie zróbmy sobie również konkurs jakiś, a mianowicie rozdajmy sobie dla trzech osób po sto sześćdziesiąt dziewięć milionów. Nie wiem czemu taka liczba, po prostu losowa. Jeżeli chcecie je wygrać, pamiętajcie, obowiązkowo łapkę w górę, subskrypcja oraz komentarz z waszym nickiem. I na kolejnym odcinku ogłosimy sobie zwycięzców. A propos zwycięzców, na ekranie teraz macie ostatnich. Serdecznie mordeczki wam gratuluję i nagrody poleciały już do waszych mailboxów. A póki co w dzisiejszym odcinku tak naprawdę to na tyle. Dziękuję tobie, Ołek, jeszcze raz za wystąpienie.
Mam tymbalko o smaku kaktusa.
Aha, no to niezłe pożegnanie. Dzięki za oglądanie i siemano. Elu!